Witajcie! Widzieliście wczorajszy odcinek z unboxingiem nowego uchwytu do telefonu? Ano, już zamontowany. Trzyma się bardzo fajnie. Tutaj po zamontowaniu telefonu możemy go podnieść do pionu, obrócić. Także dzisiaj nagramy timelapsa szalonego przelotu przez Wrocław. No bo przy tych obecnych korkach zawsze kombinuję, jak przejechać z jednego końca na drugi poniżej godziny. No i muszę przejechać poniżej godziny, bo muszę córkę na akrobatykę przerzucić. Patrzyłem na Google Maps, no i powinno się udać przez centrum. Także jak będzie, to zaraz zobaczycie. No, może inaczej. Ściśniemy. Tak. I podnosimy do pionu. Tak, żeby nie było widać za bardzo maski. Powinno być ok. I znowu się udało. Godzina 16:01. Czyli równiuteńko godzinę, jakieś 20 km. Także na dzisiaj to koniec. Muszę lecieć po córkę, żeby ją przywrócić na akrobatykę. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce. A uchwycik zamykamy tak.